No i witam, witam wszystkich widzów! Jesteśmy dzisiaj w Brookhaven RP. I tak, wiem, co powiecie, bardzo długo mnie nie było, naprawdę bardzo długo mnie nie było. Już naprawdę nie będę opowiadał wszystkiego, co się tu stało, naprawdę nie chcę do tego wracać, że tutaj w ogóle kompletnie nie dało się nagrywać, nie było warunków, później się zepsuł w ogóle coś tam, mikrofon się zepsuł, później się sprzęt nagrywania zepsuł, wszystko się zepsuło, nie chciało działać. Jak to zaniosłem w ogóle coś tutaj, mętlik się zrobił duży. Nie dało się nagrywać, no niestety, no przepraszam, że tak długo i po prostu tyle update'ów było w Brookhaven, na pewno wszystkich już nie omówimy, ponieważ pewnie sami zdążyliście zobaczyć i już pewnie wszystko o nich wiecie. Natomiast możemy sobie zobaczyć te najnowsze i te najciekawsze, które się tu pojawiły. No oczywiście widać już stąd, że jest nowy motel, bardzo, bardzo dawno temu. Chyba w ogóle jeszcze tak po świętach został dodany, już nie pamiętam nawet. I ogólnie sekret, powiem tyle, że sekret z tego się nie zmienił. Sekret z tego się w ogóle nie zmienił. Jest dokładnie taki sam, więc możecie sobie wejść w pierwszy domek i zrobić ten sekret z portalem. I on jest dokładnie taki sam, na takiej samej zasadzie, tylko jest inny po prostu pokój. Dobrze. Co my tutaj w ogóle mamy? Mamy tutaj lotnisko gigantyczne, bardzo fajny update, gigantyczny, duży update. Natomiast był jeszcze jeden update, czyli takie coś i to było później. Natomiast tutaj mamy lotnisko, jak widzieliście pewnie już wiecie o tej karcie. Ona tutaj odblokowuje nam wszystkie możliwe czynności. No i teraz jeszcze jedno, dlaczego nie ma Fortnite'a? Ano dlatego, że Fortnite prawdopodobnie był konfliktem i powodem, znaczy był powodem, dlaczego zawiesił się cały system i wszystko się wysypało. Właśnie dlatego prawdopodobnie ta transmisja, jak ciągnęło to dane, te dane w ogóle się wszystko zwiesiło, nie jestem w stanie jeszcze nagrywać chyba gry, która tak dużo danych ciągnie. Nie wiem, czy to jest ten powód, ale mam jakąś taką teorię. W każdym razie Fortnite nie chce współpracować, na razie go odstawimy. No niestety bardzo długo czekaliście. No ale na pewno będzie Fortnite, tylko muszę go dobrze dopracować, muszę mieć na to czas. No i tydzień, myślałem, że on wystarczy, bo to dużo czasu, jednak nie wystarczył. Okej, co my tu mamy jeszcze? Mam wieżę. Wieża taka fajna, obserwacyjna, a są lepsze domki, jednak widziałem. Niektórzy się rozczarowali przy tym update'cie. Dobra, robię dwie rzeczy na raz. Okej, no to cóż, update był duży, dużo było update'ów. Miejsce na odrzutowe jest takie samo jak w tym domku za Game Pass. No i dobra.
Możecie jeszcze chwilę poczekać, widzowie, jeżeli wam się nie podobała ta przerwa, to nie rezygnujcie z subskrypcji, bo naprawdę ta przerwa to był wyjątek, a po prostu taki, że no wiecie, ja się dopiero uczę. To nie jest taki profesjonalny kanał. Ale ja się dopiero uczę, więc jak się jakieś błędy robią, to proszę zrozumieć. Ale no tak po prostu czasami bywa, chociaż nie będzie to bardzo często, ale teraz mam nadzieję, że wrócimy do regularnych filmów co tydzień. No i co tutaj jeszcze miałem powiedzieć? Co do ogólnie się dużo zmieniło, ten film jest takim wyjątkowo bardziej wyjaśniającym niż taki normalny, ale dodano w ogóle nowy domek, który ma jeszcze mnóstwo sekretów i tego dalej nie ogarniam, ponieważ to jest w ogóle skomplikowane, zaraz tam przejdziemy. A co my tu jeszcze mieliśmy? Szpital został wyremontowany, straż pożarna została dodana i co najciekawsze, galeria, właśnie galeria, właśnie takiego mijam ją i galeria, zapomniałem powiedzieć o galerii. Galeria jest najnowszym update'em i zobaczmy sobie tutaj. Żeby się tak szybko uporać, żeby się nic nie wysypało, bo jeszcze jest tak normy, na razie testujemy, czy w ogóle będzie działało. Teraz wydaje mi się, że działa. Co my tutaj mamy? W ogóle przekształcili galerię, to takie fajnie to wygląda, trochę jak Blue City, tylko takie mikroskopijne. No i mamy kino, tylko że kino jest tutaj takie samo jest właśnie. Popcorn mamy jeden, taka kasa. Ale dodali teraz wszędzie te czytniki do kart kredytowych i to jest fajne. Że teraz można wszędzie płacić kartą, a nie tylko na stacji benzynowej i w tym, i w sklepie. Mam tutaj chińszczyznę. O, jakieś pałeczki. Tutaj coś nowego dodali. Nowe jedzenie. I mamy tutaj... <laughs> Dobra, to jest Subway. Dobra, widzowie, to jest Subway. To trochę zmienili nazwę, ale to jest Subway, żeby nie kopiować firmy, ale <laughs> właśnie to było w stylu Subwaya tutaj zrobili. Pizza była. I co tu mamy? Jakąś scenę ogólnie. No tak, mamy trochę mało miejsca. Zostało. A nie, tutaj mamy, dobra. Czyli to. A, dobra, i to już też było. Czyli właśnie pokaz mody, dobra. Okej, czy tu się zmienia, dobra.
No to dobra, czyli to jest takie typowe centrum handlowe w małym miasteczku. Co my tu jeszcze mamy? Siłownia oczywiście była, to też tutaj było. Chyba jest w bardzo wielu miejscach. Co my tutaj mamy? To jest takie... No to ogólnie też było takie do ćwiczeń. Tutaj hantelki mamy. No to jest takie skromna siłownia. Tutaj jest bardzo skromny chyba... To jest salon meblowy, tak? Myślałem, że to są w ogóle jakieś schody na górę, ale to jest taka dekoracja. To jest jakiś salon meblowy, taki skromny jest i <laughs> taki trochę mały. Tutaj mamy telewizję, natomiast zastanawia mnie, czemu tutaj nie ma kurtyny, tylko można zrobić tylko coś takiego, że jest on air albo off air i się tutaj nie zasłania jakby. Do tego była kurtyna fajna, teraz się nie zasłania. O, a możemy zmieniać. O. Nie wiem, czy to było? Nie, to chyba nie było takie nowe, jest dobra. Tutaj mamy kamerę, o, kamera się nawet rusza, więc fajnie. Okej, czyli telewizja ogólnie jest znana. Co tu mamy dalej? Sklep z ubraniami. Tutaj też jest, można płacić kartą, ale tutaj to się nawet nie da niczego dotknąć specjalnie, więc tak trochę słabo. Tu mamy jakaś drogeria, czy może nie drogeria, tylko jakiś taki wypasiony sklep z ubraniami. Ale nie, no tutaj też się nie da nic kliknąć. Dobra, to dziwne są te sklepy z ubraniami. Ale mam tutaj Cyber Pro, dobra. O, i takie stanowisko jest bardzo fajne. No, tylko że straszliwie drogie. Mamy tutaj, w ogóle mamy tu robota. Tu jest kasa i tutaj mamy PS5 i... No bo to jest Xbox, dobra, czyli to jest PS5 i Xbox, okej. To jest pikselowana. Dobra, co my tu dalej? Dance Studio, okej, czyli to też już było. Ale mamy tutaj zmianę na jogę. I z kolei w jodze to się nie wiem co robi, bo tu nie ma takich do tańczenia, czy tam do czegoś robienia. To się chyba robi tak, że tu się coś trzeba samemu zrobić. Nie. <laughs> To trochę jak pijany. Bardziej szukam takiego... No, mamy przetłumaczone na polski, więc jest trudniej. Ale tak jest po prostu wygodniej w niektórych grach. Choćby pajacyki, jakieś takie rozciąganie, dobra. Okej, czyli to się w ten sposób robi, dobra. No i to jest cała galeria handlowa i tutaj mamy wyjście z drugiej strony.
No i tego to chyba nie było. Tym sposobem kończymy, widzowie, film. Jak zauważyliście, przyciąłem, dlatego że wywaliło mnie w ogóle znowu tak samo jak zwykle. System nie do końca jeszcze naprawiłem to, ale to już się w normie, bo już mnie słychać. Dzięki za oglądanie, widzowie. Bo według mnie update bardzo fajny, w ogóle co tu się coś pali. Jezus, w ogóle noc się zrobiła, coś pali, nie wiem, co tu się dzieje. W każdym razie dzięki za oglądanie, widzowie. I nara!